Nieprawdopodobna wiadomość, która wstrząsnęła polskim światem mediów. Teresa Lipowska, kobieta, którą miliony Polaków od ponad 2 dekad nazywają Matką Narodu, dzięki jej roli Barbary Mostowiak w serialu M jak miłość, przeżywa obecnie najtrudniejsze chwile swojego życia. Aktorka przez lata symbol ciepła, rodzinnej harmonii i miłości, znalazła się w cieniu samotności i bólu, o jakim nikt wcześniej nie wiedział. Zdjęcie, które obiegło media, pokazuje ją samą w pustym mieszkaniu, zgaszoną, pogrążoną w milczeniu. Polska zapytała jednym głosem, co się stało z Teresą Lipowską. Od ponad 20 lat była filarem jednej z najpopularniejszych produkcji telewizyjnych w kraju. Jej postać, Barbary Mostowiak, stała się uosobieniem dobra i ciepła rodzinnego. Widzowie pokochali ją za autentyczność, spokój i mądrość, która płynęła z każdego jej spojrzenia. Dla wielu była nie tylko aktorką, ale częścią ich własnych wspomnień. Jednak za kulisami tego sukcesu krył się dramat, o którym Lipowska milczała przez długi czas. Według informacji ujawnionych przez media, aktorka od kilku miesięcy zmaga się z ogromną stratą. Po latach życia, w cieniu wspomnień po zmarłym mężu Tomaszu Zaliwskim, z którym tworzyła jedno z najpiękniejszych małżeństw polskiego teatru, przyszło kolejne uderzenie losu – śmierć jej najbliższej przyjaciółki, kobiety, która była dla niej kimś więcej niż rodziną. Dzwoniłam do niej codziennie, teraz telefon milczy, miała powiedzieć w jednym z wywiadów. To zdanie wystarczyło, by złamać serca fanów. W ciągu kilku godzin po publikacji fragmentu rozmowy media społecznościowe zalała fala komentarzy. Widzowie pisali o bólu, współczuciu, ale też o przerażającej ciszy, jaka nagle zapadła wokół aktorki. Dla wielu Teresa Lipowska była nie tylko ikoną telewizji, lecz także symbolem pokolenia, które wierzyło, że miłość i rodzina są ponad wszystko. Dziś ta sama kobieta zmaga się z pustką, jakiej nigdy nie znała. Portale informacyjne i gazety nazwały to najsmutniejszym rozdziałem w historii polskiej telewizji. Reporterzy TVP i Fakt donoszą, że Lipowska coraz rzadziej pojawia się publicznie. Sąsiedzi mówią o ciszy, która spowiła jej dom. Kiedyś zawsze było słychać śmiech, teraz tylko radio gra cicho w tle, wyznał jeden z nich. Ta przemiana od uśmiechniętej, pełnej życia aktorki do kobiety pogrążonej w żałobie wstrząsnęła opinią publiczną. Wielu fanów przyznaje, że nie potrafią oglądać M jak miłość bez wzruszenia, wiedząc, jak wielki ból kryje się dziś za ekranem. Nie można uwierzyć, że tak silna kobieta cierpi w milczeniu, pisała jedna z widzek.
Nie mogę już grać roli matki, gdy sama czuję się jak dziecko, które straciło wszystkich. To jedno z najbardziej poruszających zdań, które Teresa Lipowska miała wypowiedzieć w rozmowie z przyjaciółmi. Właśnie te słowa stały się punktem wyjścia do dyskusji o samotności osób starszych, nawet tych, które wydają się mieć wszystko. Sławę, uznanie, miłość widzów. Dziś cała Polska pyta, co dalej z Teresą Lipowską? Czy aktorka powróci na plan zdjęciowy? Czy zdoła podnieść się po tej stracie? I przede wszystkim, kto został przy niej, gdy zgasły kamery i zniknęły światła reflektorów? Nikt nie spodziewał się, że tak ciepła, uśmiechnięta kobieta będzie musiała zmierzyć się z tak głębokim cierpieniem. To nie tylko historia o gwieździe telewizji, to dramat człowieka, który przez całe życie dawał innym emocje, a teraz sam ich najbardziej potrzebuje. Najnowsze doniesienia mówią, że Lipowska zamknęła się w domu i unika rozmów z mediami. Czy przygotowuje się do pożegnania z rolą Barbary Mostowiak? Czy to już koniec pewnej epoki? Polska milczy, wstrzymując oddech, bo nikt nie spodziewał się, że taka cisza zapadnie wokół kobiety, której głos przez lata brzmiał w każdym domu. Jej życie od zawsze przypominało scenariusz filmu, pełne emocji, wzruszeń i momentów, które na zawsze zapisały się w historii polskiej telewizji. Ale nikt nie spodziewał się, że historia Teresy Lipowskiej przybierze aż tak dramatyczny obrót. Aktorka, która przez dekady rozświetlała ekran w roli Barbary Mostowiak, dziś zmaga się z bólem, którego nie da się opisać. To nie jest rola, to prawdziwe życie, w którym straciła wszystko, co kochała. Wspomnienia o mężu Tomaszu Zaliwskim wracają do niej każdego dnia. Tworzyli duet, który był synonimem miłości i lojalności. Poznali się w latach 60., zakochali się niemal natychmiast, a ich małżeństwo trwało ponad 4 dekady. W świecie aktorskim to rzadkość. W wywiadach Lipowska zawsze mówiła o nim z czułością. Nie kłóciliśmy się, my się śmialiśmy, gdy inni się rozstawali. Tomasz był moją ostoją, moim przyjacielem i największym krytykiem. Gdy w 2006 roku Zaliwski zmarł, aktorka przez długie miesiące nie mogła wrócić do pracy. Kochałam go przez prawie 50 lat i wciąż za nim tęsknię każdego dnia, przyznała po latach. Dla wielu fanów była to historia pięknej miłości, zakończonej w sposób zbyt brutalny, zbyt nagły, ale los nie pozwolił Teresie na spokój. Kilka miesięcy temu przyszło kolejne uderzenie. Jej najbliższa przyjaciółka, osoba, której ufała bezgranicznie, zmarła nagle na udar. Bez pożegnania, bez słowa, Lipowska nie kryła rozpaczy.
Dzwoniłam do niej każdego dnia, a teraz nikt nie odbiera, wyznała ze łzami w oczach w rozmowie z Super Expressem. Dla niej ta przyjaciółka była kimś więcej niż znajomą. Czasem obejmowałam ją jak matkę albo siostrę, ona rozumiała mnie bez słów, powiedziała w jednym z najnowszych wywiadów. Te słowa, pełne bezradności, rozbrzmiały w całej Polsce. Media nazwały to momentem, w którym pękło serce narodu. Widzowie, którzy przez lata utożsamiali Lipowską z postacią ciepłej Barbary Mostowiak, nagle zobaczyli w niej kobietę kruchą, zranioną i nieskończenie samotną. W sieci zawrzało. Tysiące komentarzy i postów w mediach społecznościowych wyrażały współczucie i wsparcie. Pani Teresa jest dla mnie jak druga matka, oglądałam ją przez całe życie, pisała jedna z fanek. Płakałam razem z nią. To niesprawiedliwe, że dobra ludzie cierpią najbardziej, dodała inna. W krótkim czasie powstały setki wpisów, zdjęć i nagrań. Wszystko po to, by pokazać aktorce, że nie jest sama. Również świat mediów zareagował błyskawicznie. Fakt i Super Express opublikowały obszerne materiały, w których opisano dramat Lipowskiej. Nagłówki brzmiały jednoznacznie. Królowa serialu w łzach. Cała Polska milczy ze wzruszenia. Stacje telewizyjne przypominały najpiękniejsze sceny z jej udziałem w M jak miłość, a prowadzący programy informacyjne z trudem powstrzymywali emocje. Dla ekipy serialu, w której Teresa Lipowska gra od samego początku, jej strata była również ciosem. Jeden z członków produkcji przyznał: kiedy przyszła na plan po śmierci przyjaciółki, milczała, ale gdy kamera się włączyła, jakby nagle wróciła do życia. To dla niej terapia. Sama aktorka przyznała później, że praca jest jej jedynym ratunkiem. Kiedy wchodzę na plan, znów czuję, że żyję. Jakby oni, ci, których już nie ma, wciąż byli tam ze mną. Na jednym z ostatnich nagrań z planu widać, jak Lipowska siedzi w kącie między ujęciami. Uśmiecha się delikatnie, choć w oczach widać smutek. Kiedy reżyser mówi akcja, natychmiast prostuje się, jakby odzyskiwała dawną siłę. To obraz, który wzruszył wszystkich obecnych. Jeden z operatorów przyznał: kiedy patrzę, jak gra, mam wrażenie, że rozmawia z kimś, kogo już nie ma. Publiczność reaguje na tę autentyczność w sposób niezwykle emocjonalny. W komentarzach do najnowszych odcinków M jak miłość widzowie piszą: nie mogę oglądać bez łez. W każdej scenie widać jej prawdziwy ból.
Dla fanów Teresa Lipowska stała się nie tylko aktorką, ale symbolem ludzkiej siły. Kobiety, która mimo wszystkich strat wciąż potrafi wstać i dalej grać. Dziennikarze opisują, że dom aktorki w Warszawie przypomina dziś archiwum wspomnień. Na półkach stoją zdjęcia z mężem, przyjaciółką i ekipą serialu. W kuchni kubek, którego od lat nie potrafi wyrzucić, bo to był jego ulubiony. To detale, które pokazują, jak głęboko Teresa żyje przeszłością, próbując jednocześnie znaleźć sens w teraźniejszości. Jednak mimo ogromnego bólu nie poddała się. Każdego ranka przygotowuje się do pracy, przychodzi na plan, uśmiecha się do fanów. Nie mogę się zatrzymać, bo jeśli się zatrzymam, przestanę istnieć, mówi. Te słowa wypowiedziane cicho stały się cytatem, który krąży dziś po mediach społecznościowych. To właśnie w tej mieszance siły i kruchości, bólu i odwagi tkwi fenomen Teresy Lipowskiej, kobiety, która przez pół wieku uczyła Polaków, czym jest miłość, a dziś sama zmaga się z jej brakiem. A mimo to wciąż potrafi kochać. I to właśnie sprawia, że Polska patrzy na nią z podziwem i ze łzami w oczach. Wieczory w jej domu są teraz ciche, niemal przejmująco. Światła gasną wcześniej, a dźwięk starego radia jest jedynym towarzyszem w pustych pomieszczeniach. Teresa Lipowska często siada przy oknie, trzymając w dłoniach filiżankę herbaty. Patrzy w dal i jakby szeptem rozmawia z tymi, którzy odeszli. Sąsiedzi mówią, że widują ją czasem na krótkich spacerach, zawsze spokojną, ale zamyśloną. Nigdy nie narzeka, nigdy nie prosi o współczucie. Wszystko, co ją boli, zatrzymuje w sobie, jakby nie chciała obciążać świata własnym smutkiem. Zdarza się jednak, że na planie filmowym emocje wymykają się spod kontroli. Ekipa wspomina moment, kiedy w trakcie jednej ze scen Teresa niespodziewanie zaczęła płakać. Scena nie wymagała łez, ale reżyser przerwał nagranie dopiero po kilku minutach, bo czuł, że dzieje się coś prawdziwego. Nie chciałam przerywać, to przyszło samo, miała powiedzieć po chwili ciszy. To zdanie stało się jednym z najbardziej poruszających cytatów o aktorstwie, ale też o życiu, bo w tym jednym momencie fikcja spotkała się z rzeczywistością, a Barbara Mostowiak i Teresa Lipowska stały się jedną osobą. Media opisały ten epizod jako symboliczny. Super Express nazwał go najbardziej ludzką sceną w historii polskiego serialu. Widzowie, którzy oglądali ten odcinek, pisali w komentarzach, że czuli każdą łzę, że to nie była gra, tylko prawdziwy ból. Dla fanów, którzy śledzą losy Barbary Mostowiak od ponad 2 dekad, ta chwila miała wymiar niemal mistyczny, jakby w jednym ujęciu zamknęła się cała biografia kobiety, która przez lata dawała innym uśmiech, a teraz sama płonie w smutku.
Dziennikarze pytali, czy aktorka planuje przerwę w pracy, ale odpowiedziała z prostotą. Nie mogę, bo nie umiem żyć bez ludzi, którzy czekają na mnie przed telewizorem. Dla niej praca nie jest już obowiązkiem, ani zawodem. To forma terapii. Każda scena, każdy dzień zdjęciowy pozwala jej odetchnąć, znaleźć sens. W rozmowie z jednym z magazynów przyznała, że czasem przed snem modli się nie o zdrowie, lecz o spokój. Chciałabym jeszcze trochę pożyć, żeby móc śmiać się z moimi widzami, powiedziała cicho. Wielu współpracowników mówi o niej jako legendzie, ale w tym określeniu jest też nuta troski. Ona jest sercem całego planu, bez niej ta historia nie miałaby duszy, powiedziała młodsza aktorka z obsady. I rzeczywiście, każdy, kto pracował z Teresą Lipowską, wie, że jej obecność ma w sobie coś więcej niż profesjonalizm. To ciepło, którego nie można nauczyć się w szkole aktorskiej. To rodzaj siły, która rodzi się tylko wtedy, gdy ktoś naprawdę wiele przeżył. Publiczność nadal reaguje na każdą informację o jej zdrowiu, o jej emocjach, jakby dotyczyły one bliskiej osoby. To niezwykły fenomen. Aktorka, która odtworzyła postać fikcyjną, stała się realnym punktem odniesienia dla tysięcy ludzi. W komentarzach powtarzają się słowa: ona przypomina mi moją mamę. Dzięki niej wierzę, że dobro zawsze wraca. Właśnie dlatego wiadomość o jej cierpieniu wstrząsnęła opinią publiczną bardziej niż jakikolwiek skandal czy sensacja. Teresa Lipowska, choć nie mówi o tym otwarcie, wciąż pisze listy. Nie są to listy do gazet ani wywiady. To krótkie notatki, które zostawia w notesie obok łóżka. Zapisuje w nich wspomnienia, myśli, czasem cytaty z książek, które kochała czytać z mężem. Jeden z członków ekipy zdradził, że aktorka obiecała kiedyś wydać te zapiski jako formę pamiętnika. Nie po to, by szokować, ale by zostawić coś po sobie. Chciałabym, żeby ludzie wiedzieli, że nawet w bólu można znaleźć czułość, miała powiedzieć. W tym wszystkim kryje się coś głęboko ludzkiego. Coś, co czyni z Teresy Lipowskiej nie tylko artystkę, ale postać symboliczną. Jej życie, pełne blasku, sukcesów i uwielbienia, teraz zamienia się w cichą opowieść o przemijaniu, o utracie, ale też o sile, która rodzi się z cierpienia. Widzowie, patrząc na nią, uczą się, że żałoba nie jest końcem, lecz innym rodzajem miłości. Takiej, która nie potrzebuje słów, by trwać. I choć nie wiadomo, jak długo jeszcze będzie pojawiać się w M jak miłość, jedno jest pewne. Każda jej scena, każde spojrzenie w kamerę to coś więcej niż aktorstwo. To pożegnanie z przeszłością i ciche dziękuję skierowane do tych, którzy przez lata byli z nią, a może też do tych, których już nie ma, ale wciąż w jakiś sposób ją słyszą.
W ostatnich dniach w mediach pojawiły się niepotwierdzone informacje, że Teresa Lipowska otrzymała propozycję stworzenia osobistego projektu telewizyjnego, programu o pamięci, miłości i przemijaniu. Według źródeł bliskich produkcji aktorka miała rozważać udział w dokumencie, w którym po raz pierwszy opowiedziałaby o swoich przeżyciach bez scenariusza i bez roli do zagrania. To właśnie ten projekt, jeśli dojdzie do skutku, mógłby stać się jednym z najbardziej intymnych i poruszających momentów w historii polskiej telewizji. Fani już teraz spekulują, że może to być swoiste pożegnanie aktorki z ekranem, symboliczny finał pewnej epoki. Niektórzy dziennikarze sugerują jednak, że za kulisami dzieje się coś więcej. Czy Teresa Lipowska planuje przekazać część swoich wspomnień fundacji wspierającej starszych artystów? A może przygotowuje książkę, w której ujawni nieznane dotąd kulisy swojego życia prywatnego i zawodowego? Żadne z tych doniesień nie zostało jeszcze potwierdzone, ale jedno jest pewne. Cisza wokół aktorki nie jest przypadkowa. Jak mówią jej bliscy, to cisza, w której dojrzewa coś ważnego. Wszystko wskazuje na to, że Teresa Lipowska, mimo bólu i strat, nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Może właśnie teraz, w cieniu smutku, pisze nowy rozdział swojego życia, cichszy, bardziej osobisty, ale równie prawdziwy jak jej największe role. To historia, która wciąż trwa, a każdy dzień przynosi nowe emocje i pytania. Co dalej zrobi kobieta, którą od lat nazywamy sercem polskiej telewizji? Jakie tajemnice jeszcze skrywa? Odpowiedź może nadejść szybciej, niż się spodziewamy. Jeśli chcecie być pierwsi, którzy poznają dalszy ciąg tej niezwykłej opowieści o Teresie Lipowskiej, subskrybujcie kanał i śledźcie nasze kolejne materiały. Już wkrótce opowiemy o niepublikowanych wcześniej kulisach życia gwiazd, które poruszyły całą Polskę. Do zobaczenia w następnym odcinku, tam gdzie emocje nigdy nie milkną, a prawdziwe historie wciąż piszą się na naszych oczach.